Dobra, ej, dobra, teraz wszyscy chodźcie tutaj.
O, pepesza jest.
Chodźcie na chwilę tu wszyscy do środka. Ej.
Ty, tam masz pepesza do
No to bierz, chcesz? To bierz, ja ten, ja mam z tego. Dobra, teraz będę mówił i nie będę się powtarzał. Gramy tak, żeby kurwa wygrać, żeby coś było na YouTube'a. Zrozumiano?
Dobrze, panie do...
Dwóch, trzech tu leży obok mnie.
Kurwa, nie mam, nie mam, nie...
Dwóch się podniosło i teraz trzeciego podnoszą.
To nie mam czym ich ten dopierdolić.
Tu miałeś stena po drodze, kurde.
Tomasz leży przed tobą, a drugi próbuje podnieść.
O, widzę. Dobra, ten zabity. Tu masz stena, Paweł. O to chuj, z, z patelnią, uważaj z patelnią. Mi się skończyło ammo, zaraz go dojadę. Tylko muszę...
Powaliłem go. Dobra, zabity.
Za drzewem macie kolesia.
A, pierdolony w pułapkę wszedł.
W bunkrze.
Tu jest w ogóle w chuj.
Za tobą Tomasz.
Czekaj, bo ja tu teraz robię akcję. Dzika świnia. Gdzie ten kurwiarz? O. Czekaj, muszę dojebać, kurwa. Nie mam żarcia, ale ja ich dojebię. Kurwa, no. Zabiłem jeszcze trzech. Ach, kurde, zabiłem trzech, ale leżę tu, Paweł. Nie wiem, czy dasz radę.
W bunkrze był jeden.
Dobra, my już mamy wygraną, tylko kurde nie... O kurde, granat tu jest, uważaj, granat. Aj! No kurwiszon. Granat zostawili, wiesz, pod sobą. Dobra, musisz to ugrać sam.
Przed tobą.
<laughs> Why? Why not?
Full, full auto.
<laughs>
<laughs> Dobra, chciałem, da chciałem dać mu szansę, tak?
Ty, a, na, na
Te, po lewej, po lewej, po lewej, po lewej wychyla. Nie, nie z tego. A, dostał główkę. Uważaj. Ej, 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 nie, musisz to wygrać, musisz to wygrać.
patelni go dojeb, kurwa.
Nie, z patelni chuja. To się nie opłaci teraz. Bo za daleko jest od niego. A on wie, zna jego pozycję.
Granata mu jebni.
Teraz bier patelni mu przypierdol, kurwa. <laughs> I nakrył się bramą.
<laughs> Kurwa.
Kurwa, nie przewidziałeś, że jest brama.
Pierdolony płotek, kurwa, i do góry nie wybiła, no nie.
Jak? Ale teraz już nie. Tam po, po, po kolei jest jakaś ten broń.
Ty w, kana w kanale, Boże, kurwa, w okopach już pozbierałeś, nie?
Ale czekaj. No ale tam były jakieś bronie jeszcze, zostawiłem. Tu była snajperka. Przebiegłeś obok snajperki, ale ty masz... Nie, nie masz snajperki.
A nic nie mam. Mam, kurwa...
No to tam była snajperka.
No nie, bo ja mam ammo, ale tam była snajpera.
Ty daj ammo do Mosina.
Czemu żeś nie wziął snajpy? Tam był ten Enfield.
No kurwa, no dobra, to weź tego Mosina.
No, a...
Ej, to masz.
Co?
Bo ja nie mam ammo, kurwa.
Ale ja mam już...
A ja nie mam żadnej broni, a ty wziąłeś ammo do Mosina.
No bo ja mam Mosinę.
Dobrze, a ja mam kurwa nóż.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, ja nóż biznesu.
Co? Oni będą szli w naszą stronę, bo innego wyjścia nie mają.
Tak, ale jeszcze w lodówkę wejdą na pewno.
Czekaj, czekaj. No, na pewno to tak nie wiem, nie? Ja mam tylko pięć ammo do Mosiny, ale żal. O, idą, idą, idą za budynkiem.
No ja mam cztery.
Są tu, są tu, we dwóch, we dwóch.
Poczekajcie, pójdą po lodówkę chyba.
Nie, bo oni nie widzą, bo ona już nie dymi. Więc już nie pójdą po nią. Są za budynkiem. Ale jest tylko dwóch. No kurde, nie możemy tego spierdolić, jak są, jest ich tylko dwóch. A w szczególności, że jeden musi dać drugiemu broń. Dobra, walimy ich, bo to nie ma sensu, bo to widzisz, ten jest w samych majtach. Dostał, dobra, powalony. A trzech ich jest. Dobra, i od razu zginął. Pięknie, kurde. Zginął, zginął.
Ja jest.
Kto to? Kto się czołgał? Ty?
Nie.
Oni do środka się czołgali. Z shotgunem jest na budynku.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Zamykamy drzwi.
Zamykamy, bo granat zaraz tam wleci.
Nie chcę do Mosiny już ammo, wypierdalaj psy. Chciałem tylko żarcie.
Kampimy tu na razie, chłop.
Dobra, pamiętajcie, że ja niewidzialnością mogę przejść i wam podłożyć y, ten wejście. Dobra, zrobimy tak. Ja mam sześćset trzy. O, są biegaczki, ja potrzebuję biegaczki.
Ja wziąłem też biegaczki.
Dobra. Zostało trzech. Dobra, zrobimy ich w ciula. Ja wam tu... Ej, słuchajcie, ale czekajcie, ja, ja to spróbuję.
Czekajcie, ja... ja... Klopa, żeby zablokować rytuały.
Nie, właśnie nie, bo ja w ten... Aha, dobra, no to nie.
Chodź, chodź, cicho, kurwa.
No to możesz zablokować, no możesz zablokować. Dobra, ja tu wam stawiam pułapkę. Tu sta- postawiłem wam pułapkę. Musicie się obronić, a ja biegnę niewidzialnością na piętro.
No tam się paliło na piętrze.
No i chuj, oni tu są. Ale spokojnie.
Na dachu są z tyłu. Na dachu są z tyłu tam.
Dobra, ja mam miejsce, gdzie oni nie wiedzą nawet jak wejść, kurwa. Jeden zabity z patelni, wchodźcie, wchodźcie w pułapkę. Wchodźcie w pułapkę, zabiję gnoja z patelni. Dobra. Paweł, możesz wejść w tą pułapkę tam na dole i wejdziesz do nas do góry.
O, po chuja tu wychodziłem.
I tak musisz wyjść, bo tutaj już nie ma strefy. Dobra, idziemy go niukować, chodź. Przecież trzech na jednego, kurde. Gdzie on jest?
Wyłaź, kurwa.
A gdzie on jest w ogóle, ten gościu? Gdzie ten gościu jest w ogóle? Już on nas nie może zabić, no kurde, bez przesady.
No już zginął, kurwa. Kurwa, ale to...
Dobrze. Nigdy.
Kurwa, ciśniemy.
Dobra, niukim, niukim!
Kurwa.
Dwóch powalonych. Wszyscy zabici?
Ładnie.
Pięknie.
Wszyscy podnieś, ser... podnieś serduszko.
A wy nie żyjecie? Obydwoje?
Nie, ja padłem obok ciebie.
Dobra.
Koleś mnie goni.
Za tobą, za tobą okto.
O kurwa.
Bambus, kurwa, z maczetą.
Ja pierdolę.
Zaraz go dojadę.
No to gdzie to wziąłem?
Gdzie on jest? Znikł.
Lewo. Bardzo
Co to w
Kurwiorz jebany.
ładnie.
ogóle było, ty? On leżał w krzaku za mną.
No to ich pięciu było, patrzcie, pięciu położyli. Leci, leci tu jakiś bambus. O, przyleciał do mnie!
Gdzie to znaczy?
No tu jest przede mną, kurwa. Kurwa, nie wierzę, że on nam jeszcze pitnie. Dostał, no, nie,
Kurwa, to Aśko.
co on jest, niezniszczalny? Ej, ale, ale on tu przeleciał, bo on kogoś tu musiał zabić chyba, bo on tu kogoś chciał pozbierać.
Gdzie on spierdolił?
Kurwa.
Ty ode mnie dostał trzy razy, niemożliwe.
No właśnie, ja też do niego z pepeszy w trzy razy, dwa razy, tak, trzy razy z pe, y, znaczy z pepeszy jakąś tam seryjkę dostał?
No, ode mnie też został.
Po co on tu w ogóle przyleciał? Patrz, ja obeszedłem to w całe? Obszedłem?
Gdzie on kurwa polazł?
Dobra, chłopaki, puszczam flergana.
Nie!
<laughs>
<laughs>
Halo?
Halo?
Halo? Mówię o tych W D redach albo tych...
Czego? No, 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 no.
No, a nie tych tam. Bo to nie są takie tanie. Chodź, że coś tu jest.
Co tu za gówno wypadło? <laughs>
O nie, dobra, ja biorę chociaż to.
Dobra, wyrzucam ci.
E, kampią u nas tutaj. Ej, uważajcie.
Wyrzucam ci magazynki.
Na górze tu są.
Co? O kurwa, P Z B, P Z B, P Z B.
Trzech.
Ratuj się kto może. Ja się schowałem jak myszka.
No bo już zostali trzy razy, pochowali się, kurwa.
Mnie już nie ma. E? Zaraz zobaczysz, jak się ty schowiesz. <laughs> Jak się nogami tak... Dostał raz. Biegnie do lodówki, podchodzi do lodówki, podchodzi do lodówki.
Gdzie jest kurwa ten
Podpala się pod, przy lodówce. Dobra, zabity.
Kurwa, to masz z tyłu, z tyłu ciągną na nas. Uważaj.
Wiem, z lewej, nie z tyłu.
Z N W.
Powalił, powalił mnie jeden. Jest za płotem za mną, nade mną.
Idę mu z nieba, zajebie z tego.
Kurwa, jaki zes.
Dobra! O, y, maszyna do grania, nie? Przy tym ognisku.
Maszyna jest.
Jest? Gdzie? A, bo ci pokazują majtki, dobra.
No jest. Tak. Jeśli ma dobre gacie, to tak jest.
A ja nie mogę...
Kurwa, tu są dwa, dwa auta tu są.
A ja nie mogę majtek nosić. Wiesz, co jest najgorsze właśnie u tego chopa? Że on majtek nie nosi. Uwaga, podpalam ognisko.
Masz tu jeszcze jedno do tego, do losowania, może coś trafisz kumulację.
Dobra, podpaliłem ognisko. Uważaj, podpaliłem ognisko, jakby co? Dobra, na, na, blisko, na blisko ogniska stawiam ten. Powrót, w razie czego.
Bo jakbyśmy potrzebowali, nie? Się zrespić, to będziemy mieli. Myślę strategicznie. Ej, chłopaki, ja myślę strategicznie. W Pawła nie umieją trafić, bo oni chyba są najebani.
Tak.
Ej, czekaj, czekaj.
Nie, mnie dwa razy trafili.
Czekaj, ej, Paweł, czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa. Masz obsrane majtki. Co mam zrobić? Mówię ci, że Paweł chce szybko skończyć, żeby szybko zacząć.
Tam jest jeszcze koleś.
Czekaj, to masz, dam ci, dam ci coś do strzelania, chcesz?
A nie, myślałem, że to ustno.
Dwóch jest na dachu, jeden jest na S E.
Masz, masz, weź.
A ja mam na blisko, ja chcę na daleko, bo nie mam ten na...
No daleko to ja też nie mam.
Na S E jest koleś jeden. Kampi na mnie.
No właśnie. O, jest tu gościu! Powalony, mnie powalił, ja go powaliłem, on mnie powalił, kolega idzie po niego. Zabijesz kolegę, zabij kolegę. Kill him, kurwa, killer. Tomek!
<laughs>
Pomocy, kurwa! To, no i chuj, kurwa, jak dałeś się zabić, kurwa.
Mister Siarak.
Biegniesz z bronią, a nie z nożem. Ja biegam cały czas z nożem. Całą grę zawsze biegam, w razie czego to przełączam na broń. Rzadko kiedy ktoś ci wyskoczy na ryj, a nawet jak wyskoczy na ryj, to go, ty go szybciej pierdolniesz z tej patelni, czy tam kurwa z noża, jak ten. Chyba że ty z nożem jeszcze biegasz, no to, to z nożem to jest chujnia.
Ja mam maczetę.
Ale zawsze startujesz z maczetą?
Nie.
No to wziąłeś po, to wziąłeś po mnie maczetę. O, właśnie o tym mówię. O tym właśnie mówię. No i już cię podnoszę.
<laughs> Kurwa, co za lamus.
A, ale, ale ty go zabiłeś, nie?
Tak, zabiłem go.
No. Ja też. Jedzie, jedzie coś.
Gadu. Ja go wykurwię, kurwa, z rakiety.
Ale pojechali tam gdzieś. Tu, tu na ognisko przyjechali, tu na ognisko gdzieś przyjechali.
Z rakiety ich wykurwię się w aucie.
Oni przyjechali zrobić misję. No, oni oddali tą maseczkę, tą laleczkę voodoo.
Ja jadą tutaj do góry.
To nie, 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 czekaj jeszcze.
Ja lecę za nimi, kurwa, lecę za nimi, lecę.
Kurwa, czemu oni pojechali między miasto zamiast tu? Wyjadą tu z prawej, wyjadą tu z prawej, Tomek.
Kurwa.
Dostał, dostał, bo wysiadł. Pięknie, kurwa. Dojebałeś tego też?
Ja.
<laughs> Ja nie kurwa.
Jestem, spróbuję cię podnieść.
No ja się rozglądam, ale... Uważaj, bo w nocy masz problem taki, że e, widać te twoje cygaro, nie? Tylko pamiętaj, że jest pułapka przy ognisku. Więc mnie podnieś i przebiegnij po prostu na pełnej ten. Zos- Zostaw bronię.
Jesteś, kurwa.
Znaczy możesz...
Czekaj, szukam, gdzie jest, kurwa, twoje serce.
No, na tabulacji naciśnij.
Kurwa. No jest.
Tabulacja naciśnij, no. Prze przebiegnij na pełnej przez, przez ten...
I się schowaj za drzewo, tam, za... Tu druga była pułapka.
Kurwa, no.
<laughs> Jak podbijałeś te kur...